Klasę, którą dzisiaj pokazują na torze. Ciągle ze sobą rozmawiają, ciągle debatują, ciągle pewnie zastanawiają się, czy ta nawierzchnia się zmienia na tyle, aby coś zmieniać w swoich motocyklach. Być może lekkie korekty mimo wszystko w swoich motocyklach wprowadzają, tak aby motocykle ciągle były tak szybkie przez całe zawody.
5-1 ten wyścig ósmy wygrali Leszczynianie. To oznacza już punkt bonusowy dla ekipy tego właśnie szkoleniowca, pilota przed laty, fantastycznego żużlowca Romana Jankowskiego. 33 punkty oznaczają bonus dla Unii Leszno. No i niewiele już brakuje, by Leszczynianie tutaj zgarnęli całą pulę, bo wydaje się, że Zielonogórzanie no, nie mają armat. Można liczyć na przebudzenie, ale odrobić po tym, co oglądamy od początku tego spotkania, tę różnicę 18 punktów to graniczy z cudem.
Przy takiej sile Leszczynian na pewno tak. Mogą jeszcze wyjść z twarzą, mogą powalczyć, jeszcze wszystko przed nimi, ale o zwycięstwo na pewno będzie trudno, ale są sportowcami, niech walczą.
Dokładnie tak. Teraz o tę twarz mistrza Polski w pojedynku z liderem walczyć będą Rafał Dobrucki i Greg Hancock. Rafał Dobrucki w kasku niebieskim z pierwszego pola, Greg Hancock z pola trzeciego. Natomiast ich rywalami będą Damian Baliński i Janusz Kołodziej. O ile po poprzednim wyścigu mówiliśmy, że duet Batchelor-Hampel zdobył dla swojego zespołu maksimum, a więc 15 punktów, to na razie maksimum 10 w dwóch startach zdobyli Baliński z Kołodziejem i pewnie chcą pójść w ślad duetu Batchelor-Hampel. Bieg dziewiąty przy prowadzeniu Unii 33-15 i teraz najlepiej ze startu Dobrucki szeroko rozrzuca rywali, ale ci wzięli go w kanapkę i odjechali. Po prostu zrobili coś, czego Rafał Dobrucki spodziewać się nie mógł, ale na pewno jeżdżą Leszczynianie kapitalnie. Szeroko pojechał Baliński, przy krawężniku Kołodziej. No i na podwójnym prowadzeniu są już dwaj zawodnicy z bykiem na plastronach, ale Rafał Dobrucki jeszcze nie zamierza pasować. Będzie próbował gdzieś tam wjechać pomiędzy dwójkę Kołodziej-Baliński. Jest blisko Kołodzieja, daleko z tyłu Hancock teraz atakuje ostro Dobrucki Kołodzieja. Jest ciasno, ale wszystko w najlepszym porządku. Nie było tam żadnego kontaktu. Prowadzą Leszczynianie obronną ręką, wyszedł z tego starcia ostrego ramię ramię, bark w bark z Rafałem Dobruckim Kołodziej. No i do duetu Batchelor-Hampel z kompletem trzech podwójnych zwycięstw dołącza chyba w najlepszym wyścigu i najciekawszym tego spotkania duet Baliński Kołodziej. Baliński 3, Kołodziej 2, Dobrucki 1. Greg Hancock jechał, proszę Państwa, w tym wyścigu, jechał daleko z tyłu, 5-1 dla Unii Leszno, 38-16.
Wydaje mi się, że Rafał Dobrucki zmienił motocykl przed tym wyścigiem, jechał na innym, na którym jeszcze dzisiaj nie startował. Janusz Kołodziej tutaj najgorzej wyszedł z tego czwartego pola startowego. Już w pierwszym momencie został z tyłu. Przecina swoją linię toru jazdy do wewnętrznej części toru. Rafał Dobrucki wyrzuca Damiana Balińskiego i Greg Hancock również. I wszyscy tam są, cała trójka na zewnętrzną część toru. Janusz Kołodziej od połowy łuku, tutaj proszę zobaczyć, od połowy łuku prostuje swój motocykl i mimo tego, że jest w tej chwili czwarty, to po kilkudziesięciu metrach już jest zdecydowanie przodu, a to, co za chwilę się wydarzyło, to jest właśnie ta jazda parą Leszczynian w każdym wyścigu praktycznie. Janusz wiedział, że Damian Baliński będzie jechał zewnętrzną część toru i tutaj pozostawia mu miejsce, nie częstuje tą szprycą ciężką, puszcza go do przodu i sam broni się przed ciężkimi atakami Rafała Dobruckiego. Trudnymi, ostrymi. Tutaj Rafał wjechał pod lewy łokieć Janusza Kołodzieja. Bardzo fair się zachował, nie wypchnął go gdzieś tam bardzo daleko na zewnętrzną część toru, choć pewnie mógł dokonać takiego ostrzejszego troszkę ataku, choć to graniczyłoby.
Ale nie wiem, czy Krzysztof zauważyłeś i proszę Państwa, na tej powtórce przed chwilą było widać, że wszystko, co działo się pomiędzy Kołodziejem a Dobruckim, obserwował cały czas Damian Baliński. On uciekał jak najszerzej, żeby zostawić jeszcze miejsce Januszowi Kołodziejowi, żeby on, walcząc z Dobruckim, miał pole manewru, żeby ewentualnie nie przeszkadzać tam Januszowi Kołodziejowi.
Być może tak. No czują się doskonale, owszem, jest im łatwiej, są w doskonałej formie i na pewno wtedy łatwiej jest współpracować na torze, ale faktycznie widać ewidentnie, że praktycznie cała drużyna leszczyńska nie jedzie tylko dla siebie i ciągle siebie obserwują, ciągle próbują sobie pomóc i to widać po prostu.